Siemano koniaro i koniarzu! W dzisiejszym odcinku oczywiście kolejna aktualizacja odnośnie tego, że Star Stable właściwie wykorzystuje nas do sprzątania, do ciężkiej harówy praktycznie za darmo, ale oczywiście do tego przejdziemy. No i chciałabym omówić kwestię pozwu Star Stable i omówić, czy w ogóle Star Stable grozi zbanowanie. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Marlena Peryt, Kacheta Storm oraz Karo. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, więc sprawdźmy sobie, jak działa to robienie w stajni, bo generalnie teraz możemy sprzątać u innych w stajni, czyli Star Stable trochę wykorzystuje nas do <laughs> sprzątania, ale wiecie, co jest najgorsze? Że osoba, u której stajni sprzątamy, dostaje siedemdziesiąt pięć P D dla konia. Okej, to jest spoko nawet, tylko że osoba, która pomaga w tej stajni, ma dostać rzekomo dziesięć P D. To jest praktycznie tyle co nic, więc generalnie S S O nas wykorzystuje, więc jest ciekawie, nie powiem w ogóle, ale ładny jest ten shader, to jest, to jest Moody Hollow od Kelly S. Down, ona robi fajne shadery, generalnie polecam, ona też ma swojego Instagrama i to nie jest żadna reklama, tylko po prostu mi się podobają jej shadery. Więc tak, Star Stable chce, żebyśmy robili za darmo, czy to dobrze, czy to źle, nie wiem, zobaczymy. A, no i oczywiście, żeby to sprawdzić, do dzisiejszego odcinka jest mi potrzebny Ziggy. Gościem dzisiejszego odcinka jest Ziggy, który mnie zaprosi do swojej stajni. I zobaczymy, czy faktycznie dostanę tylko te dziesięć P D. Dobra, Ziggy przyjechał, ja już zaproszenie dostałam. Zanim jeszcze je zaakceptuję, to wam pokażę, jak to ogólnie wygląda z zaproszenia. <laughs> Ogólnie ponad połowa z was nie subskrybuje mojego kanału, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to zapraszam, kliknij w czerwony guziczek. Dla ciebie to sekundka, a dla mnie bardzo dużo znaczy. Więc tak, jesteśmy w stajni, klikamy sobie tu, a no i właśnie, wyskakuje nam powiadomienie. Możesz zapraszać przyjaciół do swojej stajni, by pomagali w opiece nad twoimi końmi. Dostaną one punkty doświadczenia, tak jak gdyby się nimi zajmujesz, a ponadto wierzchowce twoich znajomych także otrzymają, no i nie dokończyłam, otrzymają pewnie punkty, a to czekajcie, to każdy mój koń dostaje w tym momencie P D, czy tylko jeden? Ej, bo teraz się zastanawiam, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy ile P D dostanę. Zaproszenie do stajni już akceptuję, tylko może najpierw sobie wyjdę, zaakceptuję i dopiero wejdę, co nie? Bo to tak zazwyczaj działało. Zaproszenie do stajni, tak. Aha, nie po prostu teraz już tepa do stajni, dobra, to nieważne. Gdzie jest Ziggy? Gdy odwiedzasz stajnię przyjaciół, możesz pomóc w opiece nad ich końmi, które dostaną punkty doświadczenia, tak jak zwykle. Twoje wierzchowce także je otrzymają w ramach podziękowania. Wierzchowce! O, jest Ziggy, się ma. Wierzchowce, czyli powinno być więcej niż jeden, ale dobra, spróbujemy posprzątać w takim razie. U Ziggy'ego w stajni, niech ma, niech się cieszy, kurde, bo to pierwszy i ostatni raz, jak mu sprzątam w stajni. E, no dobra, a jak się sprząta w sumie? A jak cię pogłaszczę? Uuu, widzę, że tutaj jest zakupiony nowy Kuń to jest ten holenderski. Nie było go tutaj wcześniej tak czy siak. Mogę go wyczyścić, ale nie wiem, co to da. To coś da? Właśnie, mogę zaakceptować grupę i być w tej grupie? Dobra, jestem. Dobra, to jak posprzątać w tej cholernej stajni teraz? Ziggy, jak mam u ciebie posprzątać? Bo ja nie rozumiem. Mam wziąć wiadro czy coś? Jak się sprzątało w stajni? Bo ja jestem chyba ty, no ja nie wiem, zapomniałam, jak się sprząta w stajni. Ale dobra, czekajcie, może Ziggy musi coś zrobić. Ziggy, halo, zrób coś.
Nie ogarniam tego gówna.
Dobra, Ziggy też nie wie, jak to zrobić. Ej, jak się kurde... O, mam punkciki przynajmniej. Ale jak się sprząta w stajni? Ja tak dawno nie sprzątałam w stajni, że ja nie ogarniam. Czy tu chodzi o ogarnięcie koni po prostu? Dobra, mam tysiąc sto osiemdziesiąt sześć. Jak jeszcze tego konia na przykład nakarmię, albo wyczyszczę mu kopyta, ale no to nic nie daje. Ale może jak go napoję i nakarmię? Ale to się nie liczy z... O, czekajcie, coś się zrobiło. Tak, dostałam teraz. No okej. Nie wiem, czy Ziggy coś dostał. On też nie pamięta, jakie było P D, więc y, będzie problem, ale ja dostałam dziesięć, tak czy siak. Dobra, niech Ziggy teraz coś posprząta i zobaczymy z jego perspektywy, czy coś dostanie. Dobra, on tu coś dostaje, tylko że dostaje, kurczę, tylko te takie podstawowe jakby rzeczy, za które dostajesz, jak uporządzisz konia. Więc nie wiem, czy to się zaliczyło, że on też dostaje, ale skoro ja też dostałam, to prawdopodobnie on też dostał. No ale tak czy siak, jeśli chodzi o tą osobę, która jest zaproszona, to to jest tak mało P D, że kurczę, mogliby dodać chociaż z pięćdziesiąt, naprawdę. No dobra, to w takim razie Ziggy, dzięki za zaproszenie. Nie polecam ogólnie. A właśnie, ciekawe, czy jak on uporządził te konie, to czy ja mogę go jeszcze raz uporządzić. Ej, napiszcie mi w komentarzach, jeśli można jeszcze jakoś inaczej sprzątać stajnię, bo możliwe, że ja po prostu nie ogarniam. Wyczyść kopyta, ale nie, widzę, że to już mi nic nie daje, bo on już uporządził te konie, tak? I kurczę, jabłko zmarnowałam na starego, no nie mogę. Dobra, czyli chyba to na tyle, tak mi się wydaje. Dobra, więc jeśli chodzi o dzisiejszą aktualizację, to chyba na tyle. No, Maja wkrótce będzie miała mniej pracy, tak, przez to, że my będziemy harować. <laughs> Jeszcze ona dostaje pieniądze, a my tylko P D dla konia, a my też musimy z czegoś żyć, halo. Okej, są jeszcze rekwizyty wybiegowe z przyjaciółmi. Jeśli jesteś częścią grupy i używasz rekwizytów wybiegowych, wszyscy będą widzieli to samo ułożenie. Dobra, więc to jeszcze sprawdzimy, czyli Ziggy jeszcze będzie nam potrzebny. Później jeszcze przejdziemy do kwestii zbanowania S S O, ale najpierw zobaczymy sobie ten wybieg. Przy okazji, jeśli podobają Ci się moje materiały, to zapraszam Was bardzo serdecznie do naszej serii z U S A. Między innymi odwiedziliśmy tam stajnię w U S A. Linki macie w opisie. Dobra, więc jesteśmy w stajni Moorland i zaraz zobaczymy, czy Ziggy... Ziggy stoi tutaj, jak widzimy, siema. Zobaczy to ustawienie, które ja ustawię, bo według nowych ustawień tak powinno być. Jezu, w ogóle zmieniła się kompletnie grafika tych wyborów. Ej, widzicie, jak to wygląda, jak jakieś karty. Ej, ale szczerze, jeśli chodzi o te niebieskie kwadraciki przy zakupie konia, totalnie mi nie odpowiadają, ale to jak najbardziej, moim zdaniem, genialne. No dobra, no to sobie postawimy może Ambitnie wysokie przeszkody. I uwaga, zobaczymy, czy Ziggy też widzi te przeszkody.
Różowe takie.
No, dobra, więc Ziggy też widzi te przeszkody. Okej, wszystko działa. Teraz sobie jeszcze dla pewności zmienimy na A teraz. No dobra, więc bez kitu Star Stable się wywiązuje z umowy, jeśli jesteście w grupie, bo właśnie, nie wiem, czy to podkreśliłam na początku, musicie być w grupie z tą osobą. Ja jestem właśnie, jak widzicie, w grupie z Zigim i on dokładnie widzi, jak ja zmieniam. To może spróbujemy zrobić tak, że on teraz zmieni. Wow, ej, bez kitu! Takie czarne się robi i się zmienia. Dobra, czyli w obie strony to działa, wszystko sprawdzone. S S O, brawo, nie zepsuliście tego, polecamy. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą aktualizację. Za tydzień już czeka nas święto jeździeckie, na które mega, mega czekam. Dajcie znać, czy wy też, ale ja naprawdę nie mogę się doczekać. Pamiętajcie, że dostaniemy nowe maści lipicanów oraz nie tylko, bo też różne rasy będą miały nowe maści. No ale przejdźmy sobie już do kwestii bana Star Stable. Jeśli podoba ci się sposób, w jaki prowadzę filmiki, to zerknij również na inne serie na moim kanale. Linki macie w opisie. Jeśli wiecie bądź nie, Star Stable dostało pozew od Szwecji, czyli od kraju, z którego S S O pochodzi. Bo według prawa w Szwecji nie można wykorzystywać dzieci do reklam w ten sposób, jak robi to S S O. Czyli S S O często pokazuje konie, które musimy kupić za Starcoins, które oczywiście nie są darmowe i nie da się zdobyć te Starcoinsy w grze. Trzeba je kupić za prawdziwe pieniądze. Często pokazują jakieś właśnie magiczne konie, właściwie do reklamy używają <laughs> tylko takich rzeczy. Chyba nigdy nie widziałam startowca w żadnej reklamie, ale jeśli się mylę, to mnie poprawcie. No i generalnie w Szwecji istnieje takie prawo i ktoś się tym zainteresował i zgłosili Star Stable. Ale pytanie, czy w ogóle Star Stable może być zbanowane. I co ciekawe, znalazłam taki szwedzki artykuł i co ciekawe, jak wbijam tłumacza oczywiście, bo nie umiem mówić po szwedzku, się okazało, że w ramach dochodzenia organizacja Szwecja Customers <laughs> przyjrzała się bliżej czterdziestu najpopularniejszych gier, które można pobrać w sklepach z aplikacjami Apple i Google. Wśród nich jest skierowana do dzieci gra o koniach Star Stable i co ciekawe było śledztwo, ale chyba oni się skupiają bardziej w sumie tutaj na grze mobilnej, więc nie wiem, czy też takie ogólne Star Stable jest pociągnięte do odpowiedzialności. No ale to jest cała firma, więc podejrzewam, że i tak na całej firmie to się odbije. Według Sinan Akgang, przepraszam, jeśli źle to mówię, jest to ekspert od ochrony konsumentów cyfrowych, jeśli chodzi o Szwecję. Pisze, że bardzo źle, że tak to wygląda. Gry przyciągają dzieci i rodziców, ponieważ są bezpłatne, ale kiedy już do nich dołączysz, producenci gier nie mogą powstrzymać się od tego, co próbują z tobą zrobić. No i taka jest prawda, że jeśli chodzi o S S O, to dużo właśnie pokazują, a później wchodzisz w grę i tak naprawdę chyba do szóstego poziomu masz grę za darmo, a jeśli chcesz dalej odblokowywać, iść z fabułą tak naprawdę i odblokowywać tereny, ponieważ jeśli chcesz iść z fabułą, musisz odblokowywać te tereny, to niestety musisz kupić Star Ridera albo miesięcznego, albo tygodniowego, albo po prostu lifetime. No i jak chcesz mieć jakieś nowe konie, to też musisz jednak zapłacić.
No i jeśli chodzi o ubrania, to w większości są ubrania za szylingi, no ale wiemy, jak to jest z tym zbieraniem szylingów, zazwyczaj na jedną rzecz cię stać. <laughs> Jeśli chodzi o maksymalną ilość szylingów, jaką możesz naraz zebrać, to jest dziesięć tysięcy i zazwyczaj taka jedna rzecz nowa kosztuje około dziewięć tysięcy dziewięćset, więc nie można sobie nawet zaoszczędzić, bo jest limit tych dziesięciu tysięcy. Po tym dochodzeniu w recenzji napisano, że gra narusza dobre praktyki marketingowe, gdyż grające w nią dzieci spotykają się z bezpośrednimi zaproszeniami do zakupu i wprowadzającym w błąd używaniem pozorowanej waluty. Dobra, chyba wiem, o co chodzi, bo generalnie często jak się gra w Star Stable, jak pamiętam z początków, to wyskakuje chyba w prawym dolnym rogu, możliwe, że teraz to się zmieniło i to jest w lewym dolnym rogu. Jest ikonka i taka kup Star Rider i tak dalej, wiecie, jak się z nią kliknęło, to już w ogóle ci wy- wywalało okno i tak dalej, ale nie wiem, czy to jest aż tak nielegalne, chociaż w tym kraju chyba jest. Możliwe, że ta ikonka też czasem sama wyskakuje i sama się otwiera z tym oknem. Teraz nie wiem, jak to wygląda, możecie napisać, jeśli nie macie Star Ridera, jak to u was wygląda. No i generalnie wszyscy są wkurzeni na S S O. Znaczy trochę się nie dziwię, bo lecą po taniości. Nie wiem, czy wiecie, ale też zwolnili wszystkich pracowników, grafików, którzy tworzyli maści dla koni, ponieważ będą używać teraz sztucznej inteligencji do tego. No i nie ukrywam, jest to jakiś sposób, ale kurde, żeby od razu wszystkich zwalniać, można zawsze tych grafików wykorzystać mimo wszystko, żeby współpracowali z A I, ale jednak robili coś kreatywnego, bo to jednak jest moim zdaniem trochę coś innego, jak to człowiek tworzy. No ale zobaczymy, niestety S S O się troszeczkę stacza, a z tego co wiemy, no to pieniążków im nie brakuje, bo chyba mają coraz więcej, a nie coraz mniej. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten artykuł. No i ja się zastanawiałam, czy w Polsce jest takie prawo, że trzeba też właśnie pod tym względem prowadzić te reklamy. No i się dowiedziałam, że ogólnie nie ma takiego prawa jak w Szwecji, tylko że w reklamach w Polsce, które są skierowane dla dzieci, nie może być bezpośrednie nakłonienie tych dzieci albo zachęcanie ich do kupna jakichś rzeczy w tej grze oraz nie może być zachęcania, żeby one zachęcały swoich rodziców do kupna czegoś w tej grze. Więc ogólnie cała reszta to jest kwestia sporna i raczej to się rozwiązuje w sądzie, jeśli ktoś bardzo, bardzo by chciał, ale ogólnie takiego prawa tutaj nie ma, więc to chyba chodzi ogólnie tylko o Szwecję, no ale wiadomo, gra jest ze Szwecji, więc nie wiem, czy oni się przyczepili tylko też do ich kraju, czy tak ogólnie, bo chyba ogólnie światowo nie za bardzo mogą. Chyba że jeśli to jest marka na ogólny świat w Szwecji, to też tak to działa. Tego akurat nie wiem, ale wydaje mi się, że Star Stable trochę się przestraszy tak szczerze, więc raczej bana żadnego ta gra nie dostanie, nie zostanie wycofana, bo jednak stracenie takiego dochodu to by był cios dla takiego właściciela Star Stable, więc na pewno coś z tym zrobią, ale faktycznie są reklamy, czasem nawet mi się wyświetlają na YouTubie reklamy Star Stable i głównie właśnie pokazują te konie, które są do kupienia, najlepiej najnowsze i najdroższe. Nie mówiąc o tym oczywiście, że te konie są za Star Coinsy, czyli za walutę, którą trzeba kupować za prawdziwe pieniądze. No dobra, dajcie znać, co o tym myślicie. Jedyne, co się może zmienić teraz, to tylko na lepsze. Pamiętajcie, żeby lajkować i subskrybować, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.